Dzieciaki, spotykamy się dzisiaj na jednej z najpiękniejszych uroczystości szkolnych, na ślubowaniu uczniów klas pierwszych. Chciałam Wam powiedzieć, że w tym roku Wasze święto zyskuje jeszcze większą rangę niż w poprzednich latach, gdyż przypada ono w jubileusz pięćdziesięciopięciolecia szkoły oraz piątej rocznicy nadania szkole imienia Orła Białego. To wspaniała uroczystość. Doniosłość tego wydarzenia widoczna jest już na pierwszy rzut oka. Kiedy patrzę na Was, widzę odświętne stroje, poważne, skupione miny i obecność Waszych bliskich. Na wstępie zatem pragnę powitać wszystkich rodziców, dziadków i krewnych pierwszoklasistów. Witam także grono pedagogiczne. Najgoręcej jednak witam Was, kochane dzieci, bo to Wy jesteście bohaterami tego ważnego wydarzenia. Drogie dzieci, pierwszego września przyszłyście do szkoły z ciekawością, a jednocześnie myślę, że z obawą, mając jeden główny cel – zdobycie wiedzy i bycie jak najlepszym uczniem. Właśnie przed chwilą w części artystycznej, którą zaprezentowaliście, udowodniliście, że zasługujecie na miano wzorowego ucznia. Wszyscy tak pięknie śpiewaliście, recytowaliście wiersze, a już najpiękniej, jestem pod ogromnym wrażeniem, zaśpiewaliście hymn Polski. Jesteście małymi patriotami. Jestem naprawdę z Was dumna. Nie było dla Was braw, a myślę, że w tym momencie za te piękne występy należą się gromkie oklaski naszym małym bohaterom. Tak było pięknie, że braw nie powinno być końca. Ja Wam biję najgorętsze brawa, z serca płynące. Jesteście naprawdę bardzo wspaniałe, dzieciaczki moje. Posłuchajcie, kochane dzieci, my nauczyciele tej szkoły jesteśmy tutaj po to, w tym wasze wychowawczynie, aby pomóc Wam w poruszaniu się po nieznanym jeszcze dla Was świecie nauki, a także zwyczajów szkolnych. Będziemy przekazywać Wam wiedzę o otaczającym świecie i dbać, aby była ona zawsze utrwalona. Dzięki tym wysiłkom poznacie wiele nowych rzeczy, pogłębicie wiedzę na temat tych, które już znacie. Zaangażowanie nas nauczycieli oraz Wasza chęć do nauki na pewno zaowocują dobrymi ocenami i wyróżnieniami.
Nauczyciel jest także po to, aby pobudzić Was do samodzielnego pogłębiania wiedzy poprzez lekturę książek, które na pewno z Panią czytacie, czy odwiedzanie ciekawe, ciekawych miejsc, do których zapewne się udajecie. Zachęcam, aby w ten proces edukacji i wychowania włączyli się Państwo jako rodzice. Nauczyciel, moi drodzy, to stanowi taki pomost pomiędzy Waszą ciekawością świata, a wiedzą o nim. Tylko od Was zależy, kochani uczniowie, jak skutecznie skorzystacie z pomocy swojej Pani. Jak już wspomniałam, szkoła i my, nauczyciele, jesteśmy tutaj po to, aby przeprowadzić Was przez ten pierwszy etap edukacji. Jednak bez Was ta szkoła nie mogłaby funkcjonować i się rozwijać. Wy jesteście w niej najważniejsi. To dla Was grono pedagogiczne stale podnosi swoje kwalifikacje, czyli dokształca się. Wy również jesteście motorem napędowym rozwoju naszej szkoły. Świat nie stoi w miejscu, przecież ciągle się zmienia. Chcąc zapewnić Wam bardzo dobre warunki nauki, grono pedagogiczne wraz z wspierającymi nas władzami samorządowymi na czele z panem prezydentem Januszem Kotowskim pozyskuje dla szkoły różne fundusze, tak by w szkole było miło i przyjemnie. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom uczniów i rodziców, pieniądze są te wykorzystywane na unowocześnienie szkoły oraz odpowiednie wyposażenie sal lekcyjnych, czego możecie na co dzień doświadczać. Dzięki temu jesteśmy w stanie bardzo dobrze przygotować Was do kolejnego etapu nauki. Szanowni rodzice, Wasze dzieci rozpoczęły bardzo ważny i zarazem może niełatwy, ale z naszą pomocą myślę, że się uda, okres życia. Zdobywanie wiedzy na każdym poziomie to proces żmudny i długotrwały. Droga dziecka do upragnionego celu, jakim jest zdobycie wykształcenia, to mas, pasmo nieprzerwanych zmagań z własnymi słabościami. Szkoła staje się naszym drugim domem. W jej murach zarówno wy, drogie dzieci, jak i my, nauczyciele, pragniemy dla dobra waszej przyszłości, pracujemy, przepraszam, dla dobra waszej przyszłości, tak, żeby wam było dobrze. Tutaj przecież odnosicie i będziecie odnosić swoje pierwsze zwycięstwa, ale zdarzą się pewnie porażki. Jednak nie przejmujcie się, jesteśmy po to, by was wspierać. Ale porażki czasami w życiu są potrzebne, by kształtować charakter młodego człowieka. Kochani, mury naszej szkoły opuściło już wiele pokoleń uczniów, bo ta szkoła ma pięćdziesiąt pięć lat.
Oni, tak jak wy, podczas jednego z październikowych czy też listopadowych dni kiedyś byli przyjęci do naszej szkolnej społeczności. Dzisiaj ten zaszczyt spotka was. Mimo że dawno poszli oni w świat, z chęcią wracają do naszej szkoły. Są to nasi absolwenci. Często miło i ciepło wspominają lata spędzone w tutejszych murach. Mam nadzieję, że i wy kiedyś do nich dołączycie. Kochane dzieciaki, życzę wam, aby każdy dzień pobytu w szkole był dla was radosny i szczęśliwy, aby nauka była dla was przyjemnością, łączyła się z zabawą, abyście swoim postępowaniem oraz wynikami w nauce zasłużyli tak jak dzisiaj na miano wzorowego ucznia. Państwu zaś, jako rodzicom, życzę zadowolenia ze szkoły, zadowolenia z nas, nauczycieli, a przede wszystkim radości ze swoich pociech. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.